Wow, klaszczą, dwóch gości klaszcze, patrzcie, co Timmy wyprawia, no. Wow, jaki trikos, o Boże, Timmy, żyjesz, mordo?
1, 2, 3.
Cześć mordeczki, z tej strony Kaluch, witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku przygód Timmiego. Witam was Timmy o świcie słońca, moi drodzy. Dlaczego tak wcześnie? Zaraz wszystko wyjaśnię, ale na wstępie chciałbym powiedzieć, że na pewno będą pytania w komentarzu, dlaczego jeszcze nie ma wyników konkursu. Moi drodzy, jest środek tygodnia, Kaluch chodzi cały czas do szkoły niestety i chcę być fair wobec was wszystkich, dlatego chcę przeczytać wszystkie te 5000 komentarzy, które do wczoraj zostały napisane. Wow, naprawdę coś nieprawdopodobnego. I chciałbym właśnie je przeczytać wszystkie, żeby każdy miał szansę wygrać i dopiero jak to przeczytam, myślę, że w kolejnym odcinku przygód Timmiego będą wyniki konkursu. A z takich ogłoszeń parafialnych to jeszcze tyle, że w sobotę widzimy się na PGA, moi drodzy, wszystkie informacje w opisie. Link do wydarzenia i tak dalej, tak więc zapraszam. Okej, koniec tych informacji, moi drodzy. Witam was Timmy, Timigiusz o świcie. Timigiusz, what the hell. Pewnie zastanawiacie się, co to za miejsce, moi drodzy, plac zabaw. Ale to jest plac zabaw obok naszego domku, ponieważ Timmy wraz z rodzinką przeprowadził się do tej willi tutaj. Pewnie tytuł też już was troszkę zaciekawił. Dzisiaj idziemy pierwszy raz do szkoły, moi drodzy, ale zanim pójdziemy do szkoły, dlatego Timmy wstał tak wcześnie, żeby pokazać wam naszą willę. Zobaczcie, wschód słońca przed chwilą nastał. To jest piesek, który kurczę, nie wiem jak się nazywa. Timmy nie ma swojego zwierzaczka jeszcze, ale dobra, mniejsza tutaj, nie chodzi o zwierzaczki, jak dzisiaj wieje, ja pierdzielę. Moi drodzy, wejdźmy i zobaczmy, co my mamy tutaj w domu. Nasi rodzice już pojechali do pracy niestety. Wow, ale tata tutaj auta kupił, niezłe. Nawet motor jest i taki śmieszny rower. I tędy, moi drodzy, wchodzi się do domu. To jest pani, która tutaj zajmuje się czystością. No patrzcie, jaka niechlujna. Otworzyła lodówkę, pije sobie kawę, a tak naprawdę tutaj tylko sprząta. Okej, nieważne, w każdym razie tak prezentuje się, moi drodzy, salon. Salon, w którym Timmy będzie najprawdopodobniej się uczył. Nie no dobra, w takim domu nie da się uczyć po prostu, to jest dom rozrywka, tu jest wszystko, jest, zobaczcie, bilard, sprawdźmy, co jest na pięterku. Wiecie, taka szybka przechadzka po domu, ponieważ mamy dzisiaj więcej rzeczy do roboty. No tutaj oczywiście jakiś salon, jaki fajny zegar w ogóle. I pokój Timmiego, moi drodzy, jest oto tutaj. Tutaj jest pokój Timmiego. Co prawda wygląda niezbyt dziecięco, aczkolwiek Timmy już troszkę jest starszy. Zobaczcie, ile zegarków tu ma w ogóle, co tu rodzice mu zrobili, nie mam pojęcia. Deska do prasowania i ten świetny widok na miasto, ale kurczę, tutaj nam dach zasłania trochę. Mimo tego jest całkiem spoko i Timmy budzi się przy takim widoku, chętnie bym się też budził przy takim widoku w ogóle. Tu jest oczywiście łazienka do... Timmy, nie patrz! Wdech i wydech, Timmy, nie widziałeś tego, nie widziałeś, poddychaj świeżym powietrzem i wychodźmy z tego domu. Ile tu sprzątaczek w ogóle, jedna się nawet myje.
Jak zresztą mogliście zauważyć. No nie fajnie, nie fajnie, moi drodzy. A propos tego pieska, o którym tutaj mówiłem, Timmy najprawdopodobniej w kolejnym odcinku będzie miał własnego zwierzaczka, którego wybierzecie wy. Dokładnie tak, pisząc teraz komentarz, jaki zwierzaczek chętnie zobaczylibyście razem z Timmym i właśnie ten zwierzaczek wszędzie by z nami chodził i tak dalej. Możecie pisać w komentarzach, co się da zrobić, to oczywiście zrobię, ponieważ nie wszystkie mody są. Dobra, moi drodzy, wyjdźmy tutaj. Tutaj mamy przystanek pod samym domem. Boże, ile tutaj ludzi, wszyscy palą papierosy. Tutaj jest przystanek, przy którym zatrzymuje się szkolny autobus, do którego Timmy zaraz wsiądzie, moi drodzy, i pojedziemy do szkoły, ponieważ dzisiaj pierwszy dzień szkoły, koniec wakacji w Los Santos. Okej, moi drodzy, Timmy wsiadł do busa i biorąc pod uwagę to, jak ostatnio tata Timmy'ego jechał źle z samochodem, jak oglądaliście poprzedni odcinek, to znaczy poprzedni, poprzedni, jak jechał Timmy na wieś, postanowiłem, że będę się przełączał na różne postaci w tej serii. Mam nadzieję, że to wam się również spodoba. Aktualnie jesteśmy panem kierowcą, kierowcą szkolnego autobusu i jedziemy w stronę szkoły, okej. Tak więc ja mam nad nim kontrolę i myślę, że to będzie całkiem spoko. Będziemy wcielać się w różne role oprócz Timmy'ego, czy to w jego rodziców, czy to w jakieś inne postaci i mam nadzieję, że to wam się spodoba i że to będzie takie fajne urozmaicenie tej serii. Jaka piękna pogoda w ogóle. Mieszkamy teraz na wzgórzach Hollywood, wzgórzach Vinewood teoretycznie, ale wiadomo, to jest wszystko, wow, wzorowane na wzgórzach Hollywood. No to żeś Kaluch poszalał, obdarłeś busa szkolnego. Ciekaw jestem, moi drodzy, czy Timmy spotka jakiegoś kolegę, albo czy znajdzie sobie jakiegoś kolegę w szkole. Na pewno też zastanawiacie się, jak to będzie, czy będą tam jakieś dzieci, kurczę, ja też jestem ciekaw, ponieważ no, wgrałem modyfikację, ale czy tam są jakieś dzieci, nie mam zielonego pojęcia. Aktualnie jestem kierowcą i jeżdżę na czerwonym świetle, ale mam nadzieję, że bezpiecznie dowiozę wszystkie dzieci, które jadą tutaj, a chyba jedzie tylko sam Timmy do szkoły, moi drodzy. 1,7 km. Myślę, że nie ma co przedłużać. Was też zżera już ciekawość na pewno, tak więc widzimy się na miejscu. Moi drodzy, jesteśmy już na miejscu. Pan kierowca poszedł na pączka, tak. Powiedział, że idzie na pączka, wysadził nas pod samą szkołą, moi drodzy. I tak prezentuje się nasza szkoła, kurczę. Jest zupełnie inna niż na przykład do tej, do której chodził Franklin. Zobaczymy, jak wygląda w środku, szczerze mówiąc nie testowałem tej modyfikacji, nie wiem, jak ona działa. Tam jest wejście, ale rozejrzyjmy się tutaj, zobaczmy, co my tutaj mamy. No mamy na pewno radiowóz policyjny i myślę, że cieszę się z tego powodu, bo starszaki mogą się zaczynać, a tak to nie będą nic nam robić, ponieważ no wiadomo, policja, starsi koledzy też się będą bać policji, tak więc luzik. A czy to jest pan policjant? Chyba tak, nie wiem, coś tutaj w każdym razie jakieś może ćwiczenia w szkole będą. W każdym razie, moi drodzy, to jest nasz pierwszy dzień w szkole, tak wygląda nasze boisko, całkiem fajnie, mam nadzieję, że fajnie lekcje WF-u tam będą. O kurde, zobaczcie, tam leży piłka.
I są jacyś starszacy, to już jest liceum, kurde, to nie, my chodzimy do gimnazjum tutaj Timim, czy nawet do podstawówki, nie, do podstawówki. A z tamtymi nie będziemy się zaczynać na razie, bo to są starsi goście. O, zobaczcie, tutaj stoją rowery, którymi przyjechali uczniowie, strzelam, że te małe to są właśnie jakieś ludzi z podstawówki. Jaki piękny widok, kurczę, tutaj mamy. Okej, no tak więc no myślę, że nie ma co przedłużać, kurde, zobaczmy, jak ta szkoła wygląda. Po tych tutaj bazgrołach na ścianach strzelam, że nie jest to jakaś elitarna szkoła, ale mimo wszystko sprawdźmy, jak to wygląda w środku. I te osoby, które bacznie śledzą mój kanał już, gdzieś ten widok mogły widzieć. W każdym razie zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy oczywiście szafeczki, mamy lekcję za... Która jest godzina w ogóle? Halo, Timmy? Timmy nie może wyciągać telefonu w szkole. O kurde, zablokowali nam tę opcję, no nieźle. To już fajne, to już mi się podoba. Czy kamerę mogę zmieniać? Też nie mogę zmieniać. Halo, co się tutaj stanęło? O, całe szczęście już wszystko działa. No i sprawdźmy, co my tutaj mamy. Na którą godzinę ma Timmy lekcję? O Boże, już jest 15. My mamy jakąś wieczorową dzisiaj zmianę i za godzinę zaczynamy zajęcia, tak więc mamy chwilę, żeby się rozejrzeć. Tutaj oczywiście starsze koleżanki. Ja potrzebuję kogoś w moim wieku, halo. Proszę panią, czy jest tu ktoś w moim wieku? Czy tutaj są jakieś dzieci? Nie ma dzieci, moi drodzy. Wszędzie nie ma dzieci. Co to za szkoła? Czy Timmy przypadkiem nie trafił do szkoły średniej? Wydaje mi się, że nie, bo adres jest dobry, tak więc no cóż, będziemy musieli tutaj podejmować naukę, w którejś z tych sali mamy za chwilę zajęcia, tak więc no cóż, jeszcze rozejrzyjmy się na zewnątrz tutaj. O, sprawdźmy, co tutaj mamy. Wow, tutaj mamy co? Wow, zobaczcie, co tutaj mamy. Leży rower. Mamy skatepark, to znaczy przynajmniej jedną rampę. Ja tutaj pokażę starszakom, na co mnie stać. Patrzcie, jaki Timmy jest, kurde, ogarnięty na rowerze. Wow, ciekawe, czy mi biją brawo. Wow, klaszczą, dwóch gości klaszcze. Patrzcie, co Timmy wyprawia, no. Wow, jaki trikos. O Boże, Timmy, żyjesz, mordo? Timmy, proszę, wstawaj. Uff, całe szczęście. Dawaj jeszcze raz. Timmy lubi być w centrum uwagi i pierwszy dzień w szkole już poświęca na to, żeby po prostu przykozaczyć i pokazać, jak on to nie potrafi świetnie jeździć na rowerze. Tylko Timmy, uważaj na starszych kolegów. Gościu i tak nam klaszcze, nie wygląda jak uczeń szkoły, ale no dobra, powiedzmy, że chodzi do tej szkoły. Tu mnie gościu nagrywał, tak więc wszystko na swoim miejscu. Timmy oczywiście się popisał, pewnie film wyląduje w internecie, zobaczymy, ile wyświetleń nabije. No, ale ogólnie to jesteśmy tutaj na tyłach szkoły i tutaj mamy rampę, tylko i wyłącznie chyba rampę. Tutaj mamy w ogóle jakąś już brzydką dzielnicę, tutaj nie wchodzimy. Tak więc co, moi drodzy, myślę, że nie ma co przedłużać, lecimy na lekcję. To chyba w tej klasie. Dzień dobry, dzień dobry, ja pierwszy dzień w szkole. Czy to tutaj? Tak, to tutaj. Widzimy się za moment. Moi drodzy, Timmy przed chwilą zakończył szkołę, niestety nie widzieliście tego, ponieważ modyfikacja, moi drodzy, nie jest na tyle zaawansowana, żeby po prostu widać było proces nauki, ale mam nadzieję, że mimo wszystko wiecie, o co chodzi, no. Troszkę wyobraźni nie zaszkodzi, Ale w każdym razie będziemy od czasu do czasu sobie chodzić tutaj do szkoły. To nie będzie tak, wiecie, że w każdym odcinku będziemy po prostu szli do szkoły, tylko od czasu do czasu, żeby może kogoś poznać, zobaczymy, zobaczycie, co planuję w kolejnych odcinkach. Jedyne, co wam mogę powiedzieć, to to, że Timmy ma urodziny i że będzie ostra balanga niedługo, tak więc i fajne prezenty zresztą. Tak więc, moi drodzy, jest na co czekać, natomiast w kolejnym odcinku najprawdopodobniej poznacie osobę, którą dzisiaj w szkole poznał Timmy. Teraz jej jeszcze tu nie ma, już się rozstali chłopaki, tutaj widziałem, jak pogadali chwilę, ale w kolejnym odcinku poznacie tego gościa, z którym zaprzyjaźnił się Timmy. A tymczasem młody zabiera się do domu, moi drodzy. Poczekamy chwilę na kierowcę, ponieważ go dalej nie ma, chyba dalej tego pączka je, tak więc, moi drodzy, dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się do następnego odcinka, który będzie już za 2 dni, czy z przygód Timmy'ego, zobaczymy. Papatki.